Hej, witam Was na filmie, w którym pokażę Wam, jak skopiować system z jednego dysku na drugi. Tak więc dzisiaj będę klonował z dysku Goodram CX400 na dysk Seagate Barracuda o pojemności 500 GB. Oczywiście Wy zapewne będziecie kopiować ze starego dysku HDD na jakiś SSD wasz system. Nie jest to żadnym problemem, kopiujemy po prostu z jednego wybranego dysku na jakiś inny. Tak więc na początku wchodzimy sobie w przeglądarkę, wpisujemy Macrium Reflect, wchodzimy w ten link. Oczywiście wy macie w opisie, download 30 dni trial, wpisujemy e-mail, kontynuujemy. Tak więc wchodzimy na naszego maila, mamy tutaj podany link, wchodzimy w niego, mamy pokazaną stronę oraz od razu nam wyskoczy okienko z tym, gdzie zapisać nasze Macrium. Naciskamy Save, wchodzimy, instalujemy. No to jest dosyć chyba proste. Dobra, tak więc zainstalowało nam się. Wchodzimy sobie na nasze Macrium. To jest installer kolejny. Tutaj odhaczamy sobie, żeby nie rejestrować się. Klikamy oczywiście wszędzie dalej i instalujemy. Dobra, tak więc zainstalowało nam się, pojawiło nam się na pulpicie tutaj Macrium Reflect. Pokazuje nam się informacja, że musimy zrestartować system, żeby móc kontynuować. Ja naciskam nie. Dobra, tak więc jeżeli mamy nowy dysk niesformatowany, wchodzimy sobie w MMC. Wchodzimy sobie tutaj w dodaj, usuń przystawkę. Będzie na dole, to się nazywa bodajże menedżer dysków. Dodajemy go. Naciskamy OK, wchodzimy. Tutaj nam się pojawiają wszystkie nasze dyski, jakie mamy. Jeżeli macie jakiś nowy dysk, no to musicie go sformatować i dodać, żeby był widzialny przez system do użytku, żeby był dodany. Naciskamy Next, Next. Tutaj ustawiamy sobie literkę naszego dysku, niech to będzie X. Zaznaczamy sobie NTFS oczywiście. Next, Finish.
No i mamy już nowy dysk. Tutaj jest on oczywiście pusty. Tak więc teraz przejdziemy sobie do kopiowania. Wchodzimy sobie w Macrium Reflect. Jak już mamy, to zaznaczamy sobie nasz dysk systemowy i naciskamy Clone this disk. Następnie wybieramy dysk, na który chcemy skopiować. Przerzucamy w ten sposób. Klikamy Next, Next i Finish. Tutaj zaznaczamy wszystko. Continue.
A few moments later.
Teraz po zakończeniu klonowania wchodzimy z powrotem na MMC, dysk X. Naciskamy sobie rozszerz wolumin i chwilkę czekamy. No i naciskamy rozszerz. Dobra, tak więc jeszcze na szybko Wam pokażę, jak w BIOSie ustawić, aby ten nasz drugi dysk był tym podstawowym. Jest to oczywiście socket 775, dlatego taki dziwny wygląd BIOSu. Więc wchodzimy sobie w Hard Disk Boot Priority i zmieniamy sobie, aby nasz dysk, na którym sklonowaliśmy nasz system, był pierwszy. Naciskamy sobie F10, potwierdzamy, Enter. No i to by było na tyle. Ej, pst, to nowy kanał. Zostaw suba i lajka, żeby pomóc mi się rozwinąć. Siema.